If you say the word imagine
Weźmy słowo wyobraź sobie w opozycji do wyrażenia zrób to.
instead of saying do this,
Jeżeli mówimy komuś wyobraź sobie, że, to reakcja jest zupełnie inna niż gdy mówimy zrób to.
it creates two different impressions very quickly. If I say do this, your immediate response or reaction is like this.
Jeżeli mówimy komuś zrób to, zrób coś, to natychmiastową reakcją jest wycofanie się i opór, o którym wcześniej mówiliśmy.
But if I say imagine, there is no reaction against imagine.
Natomiast jeżeli mówimy wyobraź sobie, że, to zazwyczaj reakcji oporu nie ma, jest zgoda.
Instead, imagine is okay. Okay? When John Lennon wrote the song Imagine, he said, imagine, all the people, imagine there's no heavens, imagine there's no hell, imagine all of these things.
John Lennon, gdy napisał swoją słynną piosenkę Imagine, mówił o tym, wyobraź sobie, że nie ma nieba, że nie ma piekła, że wszyscy ludzie są braćmi na ziemi.
But he didn't say this is what to do, believe, or to do.
Nie mówił, nie wierz w to, nie wierz w tamto, ponieważ to wszystko nieprawda.
He simply said imagine. And so what normally would have come across as a very unkind thing, don't believe in this and don't believe in that, he just said imagine, and your resistance goes down when you use words like imagine.
Napisał, wyobraź sobie, że, imagine. Jest jeszcze jedno słowo, które jest zupełnie magiczne. Oczywiście tych słów jest mnóstwo, piszę o nich wszystkich w ukrytej perswazji, natomiast trudno byłoby wszystkie tutaj wymieniać, ale jest też jedno bardzo potężne słowo, wyrażenie dlatego, że.
There's other words that cause people to sort of just stop calmly and to comply and agree with you.
Jeżeli chcemy, żeby ktoś coś zrobił, to zazwyczaj to uzasadniamy i wtedy to dlatego, że nabiera ogromnego znaczenia.
And there's a lengthy list in Covert Persuasion. I'm not going to go through them all today, but one would be the word because.
Na przykład wszyscy ludzie mogą się zastanawiać, dlaczego akurat to, co Kevin Hogan mówi, jest prawdą.
You might be curious about what I'm saying. Is it true?
Czemu on o tym w ogóle mówi? Wtedy ja mówię, jest tak dlatego, że...
How do I know if Kevin's telling the truth on this? How do I know this is right information?
I wtedy się wszyscy uspokajają. Aha, jest wytłumaczenie, wszystko jest dobrze, okej, wierzymy.
And then all of a sudden I say, well, the reason we know this is because, and then I explain why.
Chociaż tak naprawdę w tym miejscu po dlatego, że mógłbym powiedzieć cokolwiek.
And then, of course, you go, oh, okay.
Gdyby ktoś mi zadał pytanie, dlaczego miałbym kupić tę książkę, czy gdy na przykład mówię o tym, jak wspaniała jest moja książka, to mógłbym powiedzieć, kupcie 7 kopii tej książki, 7 egzemplarzy, a nie jeden egzemplarz, dlatego, że ta książka jest żółta i zadrukowana na czarno.
Turns out that anything that you say after the word because, I could say because this book is yellow is why it's so important. And that's why you should get 7 copies of this book instead of one. Well, because I said so.
To, co jest po dlaczego, już zupełnie nie ma znaczenia.
And that's close enough. And it goes back in America, when your mom, when you're a little
Mógłbym powiedzieć, nie wiem, dlatego, że tak. W Stanach u nas